Just looking for another, looking for another you.
Siemaneczko, z tej strony Agro Jakub. Dziś przejazd trzydziestką na gospodarstwo i parę słów ode mnie. Ara, pojedziemy. Może jeszcze nie teraz, ale teraz już tak. Ładnie trzydziecha idzie. I no my se przyjechali. I teraz go zgasimy. Kluczyk zabierzemy, żeby nie zajebali. Chodź.
Trzeba zamknąć, żeby on nie poleciał. Chodź. Przyjechałem tutaj, aby sobie zaczepić belkę od sześćdziesiątki, bo wczoraj zostawiłem. Bo, bo, bo tak. Bo troszeczkę tutaj się wczoraj działo. No i ten, chodź tu. No i weźmiemy sobie belkę. I tak w ramach specjalu, tak specjalne trzysta parę subów, to odpalimy se sześćdziesiątkę. Zobaczcie, jak se pyrka. Fajnie, przyjemnie. I ten pies zostanie szaleja, ale spokojnie. Trzeba se przepalimy gościa trochę. Zobaczcie, fajnie pyrka na tym tłumiku, naprawdę. No, to taki specjal, nie? Podziękowania za trzysta pięćdziesiąt subów. I tak, jeszcze my se pogadamy, bo ostatnio wiele osób przyczepiło się, że a, pomalowana ta sześćdziesiątka na, jak to jakiś gościu określił, e, no brzydko jest, nie? Ludzie, jakby mi się nie podobała, też bym ją pomalował i nie zakładał blach. Także no, to trochę boli, że ktoś się przyczepia, że brzydko i w ogóle. Mi się on taki podoba, no tyle powiem. No i też się przyczepiło, że o, marnujesz paliwo, bo sobie bierzesz obroty i w ogóle. Ludzie, moje paliwo, nie wasze. Chodź. Moje paliwo, nie wasze. Mogę sobie jeździć jak chcę, jak mi się podoba. Tutaj się przejdziemy. Pokażę wam, jak ostatnio było rany. O, tym rozrzutnikiem był rozrzucany obornik. No i co, tutaj posiane są jakieś schody. No i dobra. Ja się z wami żegnam. To by było na tyle. Na razie, trzymajcie się. No i cześć.